Witam we vlogu organizacyjnym. Ostatnio było bardzo mało filmów, ponieważ brak czasu, praca, obowiązki, troszkę materiału się nagrało, nie ma jak tego zmontować, dodać komentarzu, więc teraz nagrywam taki vlog organizacyjny. Scalpel, który jest za mną, domaga się serwisu, czyli będą zmieniane nowe oponki. Nie schwalbe, tylko wjadą Wiktorię. Napęd będę też wymieniał, ponieważ już zębatki przypominają zęby rekina. E, oczywiście za tym pójdzie też kaseta, nowy płyn hamulcowy, nowe opony. E, pokażę Wam, jak ściągnąć korbę w Cannondale'u, co nie jest oczywiście, bo Cannondale na wszystko ma swoje własne rozwiązania. Więc tutaj też dziwi mnie to, że masę filmików, których jest na YouTubie, ponieważ trzeba mieć specjalne narzędzia od Cannondale'a. One kosztują w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu euro. Można zawsze kupić używane. Jak się przestanie być fanem Cannondale'a, to się sprzedaje takie rzeczy, więc za bardzo nie tracą na wartości. Jeżeli się nam nie uda kupić używanych, możemy kupić nowe i później je odsprzedać. Bo ludzie kombinują z jakimiś ściągaczami, dziwnymi monetami, kupując rower co dwadzieścia koła. Niech wydadzą tę stówę na prawidłowe narzędzie, żeby po prostu nic nie uszkodzić, tak? Więc, więc szykuje się seria rzeczy montażowych, co jak robić, co jak wymieniać, takich poradników ala na podstawie właśnie Cannondale'a. Trochę ciekawostek też powiem o tym rowerze, ponieważ mało tego powiedziałem. W ogóle jakoś nie było czasu o jego wadach, konkretnie tej konfiguracji. Model już stary, z Lefty dwa zero, nie z Ocho, ale to jest ostatnia generacja Leftiego dwa zero, ale o tym później. Tutaj są graty, które wjadą, czyli mamy kasetę. Chociaż jeżdżę na SRAMie, kaseta jest shimanowska, bo jakoś te sramowskie są kurczę dziwnie działają, jestem przyzwyczajony do shimanowskich kaset i one wjadą. Nowe opony Victorii, w bardziej agresywnym bieżniku pójdzie naprzód. Martwi mnie tylko to, że całe te, mm, cała ta guma jest dość twarda i nawet jak nowa opona ma dość twardą gumę, bo na przykład jest ją trudno wygiąć, jest dość twarda, jest dość twardy skład mieszanki, co w porównaniu do schwalbe i tak jest opona już przytarta, bo z rok na niej jeżdżę, można spokojnie te klocki wyginać, czyli na piasku, patrząc na bieżnik na piasku na pewno będzie lepiej, taki bardziej agresyw, taki bardziej agresywny bieżnik, ale niekoniecznie może to przykładać się na szybkość, ponieważ guma jest twarda, więc jestem ciekaw, jak na, na, na innych nawierzchniach, na twardej nawierzchni będzie z tą przyczepnością. No i wiadomo, łańcuch, płyn hamulcowy, Komplet zębatek. I tak jeżdżę na dwóch, dwa, dwa jedenaście, ponieważ jeszcze na babci Madzi startowałem na trzy na dziewięć. Jakoś mi to szybko pasuje ten system. Zamiast zmieniać o dwa, trzy biegi do tyłu, wolę sobie zrzucić z przodu. Po prostu jakoś tak się przyzwyczaiłem i tak jeżdżę. I po prostu mi ten system pasuje. Teraz widzę, że jest problem z dostępnością części na dwa jedenaście, jakieś tam braki magazynowe. Jakieś tam rzeczy pozostawione w magazynie udało się znaleźć, więc będziemy to montowali. Coś jeszcze? Mam jeszcze taki plan na jeden materiał skierowanym, uwaga drogie feministki, bardziej do kobiet. Chodzi o to, że będę wyjaśniał z, z punktu naukowego, dlaczego mężczyźni trenują, dlaczego mężczyźni muszą trenować, a gdzie, a gdzie by byli, jakby na przykład nie trenowali, nie? Będę się posiłkował naukowymi pracami. Mianowicie jest to książka Daniela Kahnemana Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym i też fajną książkę Mężczyźni z Marsa i Kobiety z Wenus, też opartą sześcioletnimi badaniami, więc materiał będzie, <clears throat> będzie oparty o badania naukowe, źródła głównie pochodzące z tych dwóch książek. Jestem trochę przetrenowany ostatnimi czasy, więc robię sobie teraz przerwę, tydzień, żeby później powrócić z zdwojoną siłą. Zawody dopiero w październiku, na nie się będziemy szykowali. Tak naprawdę nie miałem przerwy w treningach w ostatnim czasie, więc będziemy to po prostu, zrobimy sobie teraz przerwę, bo czuję, że po prostu jej potrzebuję, a później będziemy cisnęli dalej. Kurde, trochę się opaliłem jakby połowicznie z lewej strony tylko, nie? <laughs> Jak kierowca ciężarówki. Dobra, i to myślę, że na tyle, więc wjadą vlogi poradnikowe. Jak co i jak. Wjadą te materiały, które mam nagrane w najbliższym czasie, tak po prostu, żeby je wrzucić, więc nie spodziewajcie się tam czegoś ciekawego. I do usłyszenia na moim kanale w takim razie.